Dziękuję. Po kolei, panie Jacku, momencik.
W tej sprawie, jeżeli pozwoli.
Pan Ostrzywek, ale momencik, momencik, momencik. Pan uzupełni tą wypowiedź. Pan radny Ostrzywek, pan radny Słoma, pan Wiśniewski i pani radna Szarek. Po kolei.
Pan Jacek chce odnośnie tej wody?
Tak, w tej sprawie, tego przejścia.
Tak, chce pan, oddaję panu głos. Dobrze.
Panie wójcie, ja mam prośbę ze względu na stan techniczny separatorów, które są po drugiej stronie, do którego to wszystko ma schodzić, bo inaczej i tak do tego rowu, który rzekomo jest firmy Apsys, a nie jest firmy Apsys, i tak i tak nie będzie zrzucona ta woda, żeby te sprawy dotyczące i projektowania, i realizacji z nami uzgadniać, bo stan tych separatorów jest katastrofalny, tam ich de facto nie ma. Są pozarywane, poprzewracane, no po prostu ich fizycznie nie ma. Jeżeli ktoś zrobi projekt, a później będzie udawał, że te separatory są, to nawet jak się zrobi ten przepust, to i tak dalej to nie będzie działało. Także jeżeli by można było w tej sprawie, tylko bo ja później jeszcze też bym chciał zabrać głos, ale
Także element samej projektowy, zakres projektowy został już wykonany.
no tak, tylko że no, szkoda, że nas o tym nikt nie informuje, no bo ja staram się z generalną dyrekcją w tym samym czasie negocjuję, żeby nam przebudowali te separatory, bo one są takiego starego typu, że one się po prostu do niczego nie nadają.
A mogę zapytać, gdzie te separatory są?
Ja nie wierzę, panie Jacku, że przez tak długi okres czasu, ponieważ to było, projekt był rozpoczęty w ubiegłym roku,
Nie, nie, wcześniej, panie wójcie, w 2010 chyba był.
w 2010 roku,
I wtedy...
Nie, 11, przepraszam.
kiedy pan w 2011 roku, no ale to nie ma znaczenia, w 2011 roku był tutaj pan nawet naszym pracownikiem jakby na ten czas.
11.
Myślę, że było panu znane tutaj to projektowanie.
Panie wójcie.
Ja tutaj oczywiście oddaję głos panu wicewójtowi Chmielewskiemu z uwagi na to, że on, że tak powiem, myślę, że samą procedurę i projekty odwadniające tymi sprawami się zajmuje, tak udzieli panu dokładnych informacji. Proszę bardzo.
Projekt jest po części budowlanej i po uzgodnieniach z Wojewódzkim Zarządem Melioracji. Proszę może mi przybliżyć, bo ja chciałbym też wiedzieć, gdzie na tym schemacie, powiedzmy, znajdują się te separatory, bo my nie mamy takiej wiedzy w ogóle. My nie występujemy jako inwestor samoistny z własnymi uzgodnieniami, tylko ja to uzgadniam z Wojewódzkim Zarządem Melioracji i Urządzeń Wodnych. Przecież ja tutaj sam nie wydaję sobie dyspozycji oraz ze starostwem pod względem wodnoprawnym. Ja takich rzeczy tego nie uzgadniamy. To od tego projektanci. No.
I rozumiem, że ta woda idzie do odbiornika, którym wojewódzki zarząd się zajmuje. No nie. Zajmuje się, idzie do odbiornika, którym się zajmuje spółka wodna Raszyn.
Ale
Panie Mirku, to zróbmy tak, że jutro pojedziemy i pokażę, w którym miejscu są te niby separatory.
a tutaj możemy na tym schemacie pokazać, bo ja...
Nie, tu ich nawet nie ma na tym schemacie.
Jak to? Ale no, to ja pokazuję.
No nie ma, fizycznie nie ma. Mogę przybliżyć miejsce, w którym są, ale fizycznie ich nie ma.
No ale to jest rów, tak? Ten, który ma początek przy Mszczonowskiej, to niebieskie takie na tym schemacie.
Tak. I on później zakręca, nie tu, to nie, ta druga strona.
Jaka druga strona?
No.
No to jest centrum handlowe, to o którym dzisiaj była rozmowa na temat planu zagospodarowania. To może...
To ten rów tam dalej dochodzi.
Ale nie, proszę, to ja teraz wytłumaczę.
Jeżeli można.
Ten rów dalej jest poza naszym zainteresowaniem z uwagi na to, że przepust, o którym mówimy, żebyśmy byli tutaj wszyscy poinformowani o tym, występuje w tym miejscu.
No ale proszę.
O, to z tego punktu do tego punktu prowadzi. Ja nie zajmuję.
Nie, takiego nie ma w ogóle.
Słucham?
Fizycznie takiego nie ma. Dziś.
No przecież po to był robiony projekt, żeby...
No dobrze, ale panie wójcie, na dzień dzisiejszy przepust jest dalej, przechodzi przez separator do rowu.
No nie ma go, no.
Czy rozumiem, że teraz będzie przechodziło bez separatora do rowu? Z rowu, który odbiera wody z drogi krajowej bez separatora będzie?
Nie, ten przepust nie dotyczy rowu.
To my tego nie uzgodnimy po prostu. To powiem panu od razu
Jeszcze, żeby było jasno. Ten przepust nie dotyczy wody z rowu. Było jasno. Ten przepust jest na okoliczność budowy przyszłej kanalizacji deszczowej w późniejszym terminie, która nie z ulicy, tylko z terenu Janek, żeby było jasno.
z ulic.
Nas ulica nie interesuje. Nie mamy uzgodnienia ani zamiaru podłączać ulicę.
Ale nie mówię o ulicy Krajowej, mówię o ulicach Janka, o które chodzi pani.
Tak, tylko że żeby doprowadzić do tego przepustu, to są potrzebne następne projekty. Ich jeszcze nie mamy, proszę zrozumieć. To jest dopiero wstępny element, budowa.
Pan Jacek coś mówił, że tam przepust kawałek dalej istnieje.
No tylko, że on jest na etapie zaprojektowania źle zaprojektowany.
Tak, tutaj w tym miejscu pokazuję. O, tutaj jest przepust jakiś, tam są jakieś separatory i inne tam urządzenia, które są źle zaprojektowane po pierwsze, po drugie są za wysoko ułożone, także nie działają.
Dziękuję bardzo. Proszę.